Chodzenie jest przereklamowane. Musimy wymyśleć coś bardziej efektywnego. Uff. Wow. Winning. Komputer pokładowy. Wkładamy kluczyk, przekręcamy. Wszystko jest zautomatyzowane, łącznie z biegami. Manetka. Jest troszeczkę martwego punktu. Kwestia bezpieczeństwa, byśmy przypadkowo nie ruszyli do przodu. Łapiemy się mocno, nogi na blat i ruszamy. Ja ważę sto kilogramów plus plecak, cały gear do filmowania to jest jakieś sto osiem kilogramów. Ale to przyspieszenie ma, proszę Państwa, już jedziemy. Ale to idzie, maksymalna prędkość to czterdzieści kilometrów na godzinę, ale to leci. Woohoo! Zasięg? To wszystko zależy, czy jest pod górkę, czy jest z górki, czy jest ciemno, czy jest ciepło. Ile ważysz? Dla mnie trzydzieści pięć kilometrów. Robi wrażenie. Marzenie każdego. Wujka, ciotki, babci, dziadka. Wspaniała maszyna. Na zakupy. Gdzie jedziemy? Do Biedronki. Gazę! I do Biedroneczki. Siup.
W tyle pojazdu znajduje się koszyk, do którego możemy włożyć ulubione produkty z Biedronki i nie tylko.
I z Biedroneczki. Siup. Nurtuje Cię pytanie, czy łatwo jest złożyć M pięć Elite? Sprawdźmy to. Pudełko nie jest strasznie duże. Wspaniale dla wysyłki. Co jest na pudełku?
osiemset watów, czternastoinczowe koła, dwadzieścia osiem mil na godzinę, to jest około czterdzieści na godzinę i szybkie ładowanie. Mięciutkie siodełko, uchwyt na telefon, linka zabezpieczająca, no i oczywiście ładowarka. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz przeczytać specyfikację. I oczywiście koszyk na nasze ulubione gadżety. Składanie jest banalnie proste. Podnosimy tutaj rurkę, zakładamy kierownicę, przenosimy klapkę i przykręcamy śrubką narzędzia w zestawie.
Musimy również przykręcić światełko i zatrzasnąć kierownicę. I prawie gotowe. Mamy jeszcze jeden kabelek do podłączenia, dwie wtyczki razem ze sobą złączamy, plug and play i gotowe, proszę Państwa. Jeszcze siodełko i wszystko będzie fajnie. Mamy tutaj klapeczkę, otwieramy i możemy wymienić szybko baterię. Dostęp do baterii bardzo łatwy. No i oczywiście koszyczek.
A, voila! Satisfaction. Hello Silver! Away! Woohoo! I oto i on w pełnej okazałości. Ale maszyna. Zobaczcie te piękne fele z przodu i z tyłu. Piękne wykończenie. Papier ścierny po to, by nie ślizgały się twoje piękne nóżki. Tu mamy oczywiście porcik na baterię, oznaczenie odblaskowe i bateria oznaczenia. Spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz przeczytać. Ale to jest piękny chrom. Światła. I z tyłu światło oczywiście. Światło stopu. Wciskamy hamulec i światło stopu nam tutaj pięknie funkcjonuje. Z przodu hamulec. Również fantastico. No i oczywiście klakson. A, i to się gra. Granie na czekanie. O! Wow! Konkluzja. Czego dowiedzieliśmy się w tym wideo? Dowiedzieliśmy się, że jest bardzo wygodny. Duże kółka spowodują, że będziemy dosłownie przelatywać nad krawężnikami i dziurami polskich dróg. Wspaniały zasięg, szokująca maksymalna prędkość, idealny na podjazdy do Twojego ulubionego sklepu spożywczego. Hashtag Biedronka. Ja jedynie mogę pozdrowić i zapewnić, że link w opisie poprowadzi Cię do właściwego zakupu. Pozdrawiam i polecam.